Więc cześć widzowie, dzisiaj chciałam zrobić akurat taki poradnik i pokazać obsługę Wildcraft, skoro już mam, nagrałem to już przez to, że już gram trzy lata w Wildcraft. Um, każde konto zaczyna, usuwałam i zaczynałam od nowa. Dobijałam mistrza i zaczynam od nowa, ale tutaj mam na tym koncie zamiar już dobić złotą rangę. Więc po pierwsze, już ja bez, bez zbędnego przedłużenia już zaczynam. Więc tutaj jak wchodzicie w to takie zębatkę, to coś, jak klikniecie, to tutaj macie takie coś. To tutaj można sobie stawić język. Takie są. Tutaj można sobie włączyć piosenkę albo nie. Tu sobie można podgłosić, jak chce się grę. Jeśli nie chce się słyszeć gry, to można po prostu ściszyć. Tutaj ma się grafika średnia, wys-, śre-, niska, średnia, wysoka. Ja mam akurat na wysoką. Wyskakujące teksty to e, nie teksty, że na czacie, tylko że jak atakujecie, to piszą, jak ile H P zebraliście. Tutaj można sobie tu, tutaj o, można sobie zebrać, wybrać, a, czy jesteś praworęczny, czy też leworęczny. Tutaj są do ataków. Tutaj rozmiar e, dynamiczny i statystyczny, czyli czy będzie się, czy chcesz, żeby ta twoja e, strzał, ten ster, tym takie kółko z tym drugim kółkiem, którym sterujecie, kierujecie, biegacie w przód, tył, bok, to tutaj sobie chcecie, jeśli tak ustawicie na dynamiczny, to wtedy mam, wam znika, jeśli może się wszędzie pojawić. Rozmiar joski, jaski, ja mam na przykład na duży, rozmiar przyciska się duży, rozmiar przyciska średni, kamera darmowa, można jeszcze stała, darmowa jak chce się. Jak przejdzie się tutaj dalej, tutaj macie serwer perfe-, preferowanych, ja mam na klan. Tryb debugowania włączony mam, animacja skrzynki szybka i mam wyłączony tryb kinowy, bo nie lubię zbytnio go. Tutaj są, e, mają pozwolenie rodzicom sprawdzenie gry. Otóż, jeśli chce się, tu jest nowy świat. Tutaj można grać multiplayer. Tutaj trochę zasłonię, czekajcie.
Tutaj można grać pojedynczym graczu. Tutaj są czasem wydarzenia, tutaj można sobie coś kupić. Tego typu. Tutaj pokazują się diamenty. Ja mam akurat jeden, bo wydałam trochę na skrzynki. Tutaj się pojawiają monety. Tutaj jest ten nowy świat. I jak się wklik, przycis-, przyciśnie, czyli weźmie się na klik, dotknie postać, to tutaj się pojawiają zwierzęta. Tu jest wilk, lis, ryś, niedźwiedź, lew, gepard, koń, koń, orzeł, krokodyl i tygrys. Ja mam wszystkie już zwierzęta. I otóż jak się weźmie, kliknie kolekcja z tą taką maską, to tutaj można zmienić sobie skin. Tutaj maska i skin są. Sorka reklama. Otóż jak wciśniecie na tą maskę, więc tu macie skiny, tu macie ubranka, tutaj są takie czapeczki, jak na przykład te opasy, co ja mam. Tu masz, o, tu są akcje, tu są oczy, a tu są akcje. Tutaj można sobie pogrubić i po, e, i ścieniować postać. Tutaj macie oczywiście nazwę, imię, płeć. I tutaj jak się wkliknie na tym, to się pojawia rodzina. Tutaj jest pet, a tu jest dom. Więc najpierw zacznijmy od tego. Tutaj jest, są takie skiny. Tutaj są skiny, można sobie zmieniać na różne rasy, tego typu. Ja mam na przykład na, na ten skin, bo mi się bardzo podobał. Tutaj ma się takie ubranka. Tu są takie czapeczki, jak widzicie, takie o. Ja mam już wszystko odblokowane, tutaj są, tutaj rozmiar oczu. Można mieć takie, takie różne można mieć. Tu jak klikniemy na tego peta, na kruka, to tutaj ja miałam ostatnio bana, dlatego napisałam, że mam bana. Tu są różne pety, można mieć każde zwierzątko, które tutaj jest odblokowane. Oprócz e, Wild Cluba, chyba że ktoś ma Wild Cluba, to wtedy może to odblokować. Tutaj są czapki do peta. No już wyjdziemy z tego. Tutaj mam na przykład wilka. Można grać dzieckiem, jak ma trzy na trzy level. Ja mam na przykład tutaj takie. Są lisy. Tutaj tak samo jak u geparda. Są ubranka, mistyki i inne rzeczy. Ja na przykład mam tutaj rysia, niedźwiedzia, lwa mam tak samo i Mam dwa. Mam na Rysiu tak samo mistyka. Mm. W ogóle mam na G P tak samo mistyka, wam przed chwilą pokazywałam. Na koniu. Mam już cztery skiny, cztery zbroje i trzy e, czapki do zbroi. Otóż tutaj tak samo mam na orła, krokodyla i tygrysa. Jak e, w ogóle teraz jak przejdziemy już tutaj na single player, czyli samotnemu, tutaj możesz sobie, jeśli tu wciśniesz, tu, to możesz zmienić sobie dom. Ja na przykład mam kupione już takie, ale w sumie i tak gram tym, bo mi się ten e, najlepiej mi się na tym gra. Masz różne światy, takie jak samo jak na multiplayer. Tutaj są perfe- specjalne, czyli tutaj można grać w trybie wielu graczy, tutaj się nie ma wydarzeń i tylko w trybie graczy. Więc na przykład tutaj macie e, arenę walk. Otóż tutaj należy lep- najlepiej wchodzić z, wel- z levelem powyżej sto sześćdziesiątego, bo wtedy będzie mniejsza szansa, że was będą ganiać i zabijać, chyba że ich jest więcej wtedy. Otóż ja sobie teraz wejdę na dzikie równiny, czyli wklikacie w świat i idziecie. Otóż tutaj potem wam się pojawia rodzina taka i tutaj macie peta. Macie tutaj, ja mam tutaj samca, samicę, w sumie to też chłopaka, ale nie mówić samica i tutaj dwójkę dzieci. Um, jak gracie na single player i macie rodzinę, ja to już mam małą, bo trochę um, zbudowałam nową rodzinę, bo jak dobiłam sto pięćdziesiąt, to tak się stało. Jak gracie mu, mu single player i macie dziecko, to możecie je tak... Wystarczy, że wciśniecie takie te pazury. Jeśli to wciśnie... Jeśli um, wciśniecie to, te pazury, można podnieść dziecko. Tutaj pojawiają się zwierzęta, tutaj się zagłusza, tutaj się włącza bieg. Tutaj skaczesz, tu wchodzisz w menu i możesz zmienić skina. Tu jest mapa, tu są akcje, dom, wejście do domu, aparat i czat. Tutaj tak samo jak są e, pieniądze, tutaj można wyjść z gry, tutaj są, a tu są zadania.
Wildcraft nie jest taki skomplikowany, jak się wydaje, bo trzeba się na nim trochę znać. I jak ktoś się już zna na Wildcraft, to może bardzo dużo osiągnąć. Typu dwusetny level, te, złota ranga i te typu rzeczy. A jak ktoś gra na single player i niewiele osób wie o tym, ale jak weźmiemy królika, już nie chcę mi się pokazać tych bugów, dobra, zostaję temu dziecku tego królika, ale jest taki, to jest ogromna mapa. Otóż jakby ktoś nie wiedział, otóż jakby ktoś nie wiedział, to ten taka czaszka, to znaczy, że jest boss. Tu jest boss i zawsze jest, nie zawsze, ale w większości przypadków jest na środku czy też końcu mapy. To w sumie zależy jaki serwer, bo na zimowym lesie jest tak samo. W podobnym miejscu. Um, na sawannie jest jakiś taki wyjątek, że jest, są dwa bossy, nosorożec i słoń. A far, na farmie jest na samym środku e, boss i on ma setny level, czyli byk. Najłatwiej go pokonać z rodziną, chyba że ktoś ma dodatkowo duży level, to wtedy może go samemu pokonać, ale będzie dłużej trwało. E, jeszcze w wcześniejszym roku można było e, mieć... E, boss miał kiedyś chyba sto trzydzieści, nie sto trzydzieści, tylko trzydzieści level i mieli wtedy jeszcze odejmowane H P. Czyli na przykład teraz, skoro ma trzysta H P, na, na multiplayer ma na przykład dwieście H P. I weźmy sobie, że oni teraz, te bossy powiększyli im H P. Że na single player masz więcej, bossy mają więcej H P niż na multiplayer. I to zapewne dlatego, bo nie każdy gracz potrafi zabijać. Otóż można tutaj go zbakować przy tym kamieniu to. Skoro już mam dostatnio, to nie muszę. I jak weźmiesz w ogóle, jak można grać dzieckiem od takiego levela, od trzy, trzy na trzy levela, to można już grać dzieckiem. I jak ma już sto procent, to można ich dorosnąć. Zrobić na dorosłych. Tutaj na niej też będę dobijać sto dziewięćdziesiąty level, żeby mogła mieć już odejść do rodziny. Ale na razie, że mi się niezbytnio chce grać, to tak teraz nie mogę powbijać. Dobra, weźmy już znowu dwusetny level. Trochę pododawać.
Dobra, weźmiemy dzieciaka. Jak macie te zadania, to ja teraz mam lwa. Na dwusetnym levelu, na dwusetnym levelu to bardzo się szybki. Ja teraz pokażę o, większość bossów. Otóż każdy boss ma swoje e, siłę. Na przykład byk jest bardzo silny. Na przykład jak jest silny, to ma bardzo dużą fajną. Otóż na wilk ma wystarczająco dużo H P, lis jest szybki, ryś ma dobry atak, niedźwiedź ma tak samo jak wilk dużo H P. E, tego typu inne rzeczy. W sumie jak już pokazałam wszystko, co potrzeba było, więc to w sumie i tak na tyle. Więc to już w sumie i tak na tyle, więc jak ktoś by potrzebował czegoś w komentarzach, to proszę napiszcie, a ja wam odpowiem. Przypnę serduszko e, i odpowiem. Tu są jak coś, jak w, w ogóle jeszcze nie zapomniałam transformacji. Tutaj wciśnijcie na tego hipopotama z napisem przemiana. To jest od pięćdziesiątego levela. Tutaj możecie być jele, żyrafą, jeleniem, szopem, ży-, już, e, takim hipopotamem, gazelą, hieną, nosorożcem, papugą, papugą od orła. I tutaj wam zawsze się w tabeli pokaże, jakie są zwierzęta właśnie na tym, na tym level, pięćdziesiątym levelu dostępne. Ja tu już mam prawie wszystkie zwierzęta na pięćdziesiątym levelu. Oprócz niedźwiedzia mam dwuset, dwudziesty, trzydziesty pierwszy, a na krokodylu mam dziewiętnasty. Na przykład na orle, tym, no w ogóle na wszystkich mam zwierzęta pięćdziesiąty level, oprócz orła, nie orła, tylko krokodyla i niedźwiedzia. Jak mi się będzie chciało, to wtedy podbijam, to wtedy zacznę powbijać. Więc to już w sumie i tak na tyle. Cześć.